Zachorowałem 2,5 roku temu. Miałem operację, radioterapię i w tej chwili cały czas staram się jak najwięcej zabiegów terapeutycznych przechodzić w różnych układach, w różnych konfiguracjach, nawet także prowadzone przez osoby prywatne, z tego względu, że uważam, że jest to najlepszy sposób na to, żeby wyzdrowieć na dłużej. Muzykoterapia jest zgodnie z badaniami amerykańskimi najskuteczniejszym sposobem zdrowienia i najskuteczniejszą obroną przed przerzutami. A więc zdecydowałem się na to, żeby wszystkie dostępne możliwości z muzykoterapii wykorzystać, bo ten proces zdrowienia u mnie przebiega bardzo dobrze, ale na razie jest jeszcze krótki. Dlatego muszę intensywnie, uważam, brać udział w zajęciach, starać się i muzykoterapia, te ostatnie zajęcia, takie dość zmasowane, pokazały nam, że budzi w nas uczucia przyjaźni. Nasza grupa stała się tak grupą powiązaną emocjonalnie, że po raz pierwszy na zakończenie zajęć, kiedy mieliśmy wystąpienia końcowe, to zrobiło mi się trochę miękko. <laughs> Do tej pory czegoś takiego nie czułem. A więc uważam, że zresztą tak z badań amerykańskich wynika, że muzykoterapia stoi najwyżej, jeśli chodzi o skuteczność. Następnie inne formy terapii przez sztukę i inne rodzaje terapii. I to wszystko dopiero powinno dać skuteczność. Ja mam taką ambicję, że uda mi się wystąpić w roli królika doświadczalnego i będę mógł to opisać. Jeśli uda mi się pożyć odpowiednią <laughs> ilość lat, bo cały czas zapisuję wnioski z tego, co robię. No i chciałbym ten dobry przykład upowszechnić do przyszłych ludzi, którzy będą musieli skorzystać z tej formy terapii. Badania amerykańskie trafiłem zupełnie przypadkowo w czasopiśmie medycznym. Czasopismo medyczne angielskie z tłumaczeniem na język polski. Gdzieś to wygrzebałem w internecie. W 90 roku były przeprowadzone w Stanach takie badania na dużej populacji, bo na małych populacjach to jest tych badań bardzo dużo, ale no niekoniecznie są wiarygodne. A to było na dużej populacji, no i ta muzykoterapia wyszła o całą długość nad innymi formami terapii. Potem terapia malarska, rzeźbiarska i nawet Twórczość pisarska, literacka też jest dobrą formą terapii, no ale muzykoterapia bije wszystko. Dla mnie to już jest po tych zajęciach ostatnich bardzo prosta sprawa. Dlatego tak jest, że muzykoterapia działa na nas całościowo. Przede wszystkim na psychikę, na ciało i na mózg. Bo najważniejsze rzeczy dzieją się tutaj i jeśli my potrafimy podać impulsy do mózgu pozytywne, to on nam pozytywnie odpowiada. Jeśli dajemy mu impulsy negatywne, mamy zwrot też negatywny. I ten zwrot może przeszkadzać nam w zdrowieniu. Jeśli naprawdę chcemy zdrowieć, to musimy pozytywnie funkcjonować całościowo i pod względem psychicznym, pod względem fizycznym, pod względem umysłowym. I tu muzykoterapia jest uniwersalna, bo działa na wszystko. Inne rodzaje, inne sztuki, terapii sztuką wpływają na pewne określone tylko doznania wzrokowe, manualne, słuchowe, a tu mamy kompleksowe działanie i dlatego jest największa ta skuteczność. Dla mnie w muzykoterapii najistotniejsze jest to, co nie to, co dostajemy werbalnie i wykonujemy ćwiczenia werbalne, tylko to, co wykonujemy na instrumentach. To nie ma znaczenia, jaki to jest instrument, bo potem okazuje się, że przy ocenie tego, co graliśmy, wychodzi człowiek tak, jak faktycznie w życiu funkcjonuje. To jest to, co zagramy, to jest odpowiedź, obraz tego, jak funkcjonujemy w życiu. Dlatego ta część, prawda, muzykoterapii jest najciekawsza. I jeszcze na jedną rzecz chciałem zwrócić uwagę, że nie da się przekłamać grając. Musimy zagrać tak, jak w nas to funkcjonuje. Bo próbowali niektórzy oszukać instrument, oszukać zadanie. Nie udaje się. Uważam, że muzykoterapia jest troszeczkę bardziej zaawansowana niż nasza wiedza o muzykoterapii i w ogóle o terapii.
Nieproste czy wsparcie grupy.
Były malutkie elementy relaksacji wtedy, kiedy pani doktor zorientowała się, że jesteśmy zmęczeni, także wprowadzała takie drobne elementy, z tym, że nie było czasu, tak jak mówisz, na to, żeby to zrobić, rozszerzyć tą formę. Ja bardzo dobrze przyjmuję każdy rodzaj Terapii i na przykład ta forma terapii, nazwijmy ją taką teoretyczną, czy próbującą nam przekazać jakiś określony zasób wiedzy, ja to przyjmowałem dobrze. Mój kontakt z osobami, bo no, jestem człowiekiem kontaktowym, <laughs> a więc z tymi, które były pierwszy raz, bo ja starałem się w zajęciach aktywnie brać udział, bo zawsze taki moment, jak zaczynamy ćwiczenie indywidualne, no to jest problem, bo jest opór tych ludzi, którzy, a z tego względu, że ja w terapiach już długo uczestniczę, to często zaczynałem. Wytłumaczyłem koleżankom i kolegom, dlaczego to robię, bo nie robię to dlatego, żeby się popisać, tylko dlatego, żeby rozpocząć, żeby oni mieli łatwiej. I zaczynając te ćwiczenia, z którymi nie miałem problemu, a oni mieli, i przekonywałem ich, że trzeci dzień będzie dla nich już drugim etapem terapii, tak jakby byli na następnym warsztatach. I przyznali mi się wczoraj, że faktycznie miałem rację. Te pierwsze 2 dni niektórzy mieli problemy z przyjęciem tej wiedzy, o której mówisz, bo to jest wiedza dość trudna do przyjęcia. Natomiast już dzień wczorajszy i dzisiejszy zupełnie inne podejście było uczestników. Takie ze zrozumieniem, jakby schłonięciem tego, co było robione na zajęciach. Najciekawsza była ocena koleżanki, która sama nie ma choroby nowotworowej, a pracuje jako terapeutka w szpitalu. No i ona oceniła tak, pierwsza rzecz to była pełna podziwu, że my potrafimy żyć normalnie. Ona myślała, że każdy z nas będzie w jakiś tam sposób uwarunkowany, ograniczony, a my potrafimy pośpiewać, pobawić się i żyć jak ludzie zdrowi. A ona znowu mówi, że bardzo dużo skorzystała ze względu, że rozbudowana była ta część teoretyczna. Dla mnie jako fana muzyki w ogóle to najciekawsze zajęcia są wtedy, kiedy jest rozbudowana część muzyczna. Natomiast terapeutycznie jest korzystniej, tak jak było na tych naszych zajęciach. Łatwo wchodziliśmy w tok działań terapeutki.
Bo to jest tak, przy grupie 20-osobowej to już zawsze jest parę osób, które jakoby czują dane działanie, w które mają wejść, a potem następni już wchodzą na zasadzie naśladowania i to funkcjonuje dobrze, chociaż grupa 20-osobowa przy niektórych zajęciach okazywała się za duża. Taką idealną grupką to jest jednak 15 osób do muzykoterapii. O Pawle mogę powiedzieć tyle, że bardzo mi się podoba. <laughs> Jest człowiekiem nietuzinkowym. To, co zrobił nam wczoraj, to jest kuriozalne, bo po raz pierwszy mogliśmy usłyszeć kompozycji na bieżąco, które nigdy nie będą powtórzone. A więc dał nam popis muzyczny autorski, jednorazowy. To jest bardzo cenna rzecz, za którą trzeba by zapłacić dużo pieniędzy, bo on nie jest tylko wykonawca, ale też kompozytorem, a więc może sobie pozwolić na takie rzeczy. No i satysfakcja z wczorajszego dnia była olbrzymia. Po tej pierwszej satysfakcji, kiedy był jako wokalista i instrumentalista, bo akompaniuje sobie na gitarze, a w ogóle to jest przemiłym człowiekiem i zademonstrował nam parę ciekawych technik, nawet chętnie z nim współpracowaliśmy. Szczególnie on funkcjonuje na zasadzie operowania głosem i ma te możliwości bardzo dużo, a więc to jest ta działka, w której możemy dużo się od niego nauczyć. Ja osobiście skorzystałem niemało, bo miałem problemy ze śpiewem, no a wczoraj udawało mi się z Pawłem śpiewać.
Odblokowałeś swój głos.
Odblokowałem właśnie to, co mi przeszkadzało, bo największy mój blok dotyczy tego, że żartuję czasami, że ze śpiewania to mam najlepszy słuch. Faktycznie słuch mam bardzo dobry, bo słucham dużo muzyki, chodzę na koncerty. I kiedy sam zaśpiewam coś fałszywie, to nie mogę dalej śpiewać. To mnie wybija z rytmu. A Paweł powiedział, nie musisz trzymać melodii, możesz te szaleństwa tak zwane, które robiliśmy głosowe, zwalniają nas jakoby z melodii. Ale to powoduje, że człowiek otwiera się na te możliwości głosowe, może wyrazić wszystko. I to było moim zdaniem w jego zajęciach najwartościowsze. Paweł był świetnym uzupełnieniem tych zajęć takich typowych, terapeutycznych, bo on to rozbudował, prawda, o śpiew, o muzykę. Muzykoterapia poza tym, gdzie zakłada się pewne terapeutyczne efekty, ma jeszcze jeden efekt niezamierzony. Efekt wzmacniania grup. I to wyraźnie było widać w naszej grupie. To była tak grupa po prostu prawie że jednorodna, ponieważ w badaniu wyszło nam, że co nie jest dla nas korzystne, że 3/4 grupy nie potrafi wyrazić agresji. Część grupy nie potrafi powiedzieć nie. A więc jesteśmy za łagodni w stosunku do sytuacji, do życia, do tego, co nas otacza. I to spowodowało taką konsolidację naszą, że tak czuliśmy się coś więcej nawet niż rodzina. Dzisiaj w naszym pożegnalnym wystąpieniu każdy zwrócił uwagę, każdy dosłownie zwrócił uwagę na to, że było nam bardzo dobrze ze sobą razem. A to jest dodatkowy efekt każdej terapii. I jeśli to się terapeutom udaje uzyskiwać, no to jest dla nas niesamowicie korzystne.